Parzydełkowce należą do bezkręgowców i na dodatek są najprostszymi zwierzętami tkankowymi. Prowadzą osiadły tryb życia lub są wolno żyjące. Mają miękkie, niczym nieosłonięte ciało o budowie promienistej. Zwierzęta te żyją wyłącznie w wodzie, głównie w morzach i oceanach, a więc w wodach słonych, ale nieliczne też żyją w wodach słodkich. Są one drapieżnikami. Cechą charakterystyczną parzydełkowców są tak zwane komórki parzydełkowe. Dzięki nim parzydełkowce mogą polować i zdobywać pokarm, a także bronić się przed innymi drapieżnikami. Parzydełkowce chwytają swoje ofiary za pomocą ramion lub czułków i wstrzykują im paraliżujący płyn znajdujący się w komórkach parzydełkowych. Ze wszystkich parzydełkowców najciekawszą grupą w przyrodzie są koralowce. Żyją one tylko w wodach słonych, czyli morzach i oceanach. Koralowce stanowią główny składnik raf koralowych i są środowiskiem życia wielu zwierząt, między innymi ryb. Większość koralowców, choć nie wszystkie, wytwarza twardy wapienny szkielet. Z obumarłych szkieletów koralowców powstają słynne rafy koralowe, które są jednym z najbogatszych środowisk życia na Ziemi. Parzydełkowce mogą występować w postaci tak zwanego polipa lub meduzy. Polip kształtem przypomina woreczek i jest przyczepiony do podłoża za pomocą stopy. Meduza ma kształt dzwonu lub parasola i w odróżnieniu od polipa może się poruszać. Jak zbudowane jest prymitywne ciało parzydełkowców? Od zewnątrz mamy tak zwaną warstwę zewnętrzną nabłonka, tutaj zaznaczoną na czerwono. Od środka mamy warstwę wewnętrzną nabłonka, zaznaczoną u nas tu na niebiesko. Pomiędzy tymi warstwami znajduje się galaretowata substancja. Wewnątrz parzydełkowca jest tak zwana jama chłonąco-trawiąca, gdzie wpada otworem gębowym pokarm i jest tam trawiony. Otwór gębowy u polipów znajduje się od góry ciała, natomiast u meduzy od dołu.
Jednym z najbardziej pospolitych parzydełkowców w Polsce jest stułbia płowa. Żyje ona w wodach słodkich, stojących lub wolno płynących. Występuje wyłącznie w postaci polipa o długości ciała do 1 cm, chociaż przeważnie nie przekracza kilku milimetrów. Tryb życia jest półosiadły, przyczepia się ona do podłoża, głównie do roślin, za pomocą stopy. Może się jednak przemieszczać, jak gdyby kroczyć, przyczepiając się do podłoża raz stopą, a raz ramionami. Innym przedstawicielem parzydełkowców jest chełbia modra. Chełbia występuje w niemal wszystkich wodach słonych świata, z wyjątkiem wód arktycznych. Tak więc występuje także w naszym Bałtyku. Formą dominującą jest meduza. Polip ma zaledwie kilka milimetrów długości. Średnica ciała meduzy wynosi około 15 cm, chociaż zdarzają się większe osobniki. Jak zbudowane jest ciało chełbi modrej? Widzimy tu takie białe półpierścienie i są to gruczoły płciowe. Występują w nich oczywiście komórki rozrodcze. U samic są one różowe, a u samców białe. Mamy także otwór gębowy tutaj w środku, którym pobiera pokarm i usuwa niestrawione resztki. Posiada cztery szerokie ramiona, które posiadają liczne komórki parzydełkowe i służą oczywiście do zdobywania pokarmu i do ochrony. Po brzegach mają także nitkowate czułki, które także wyposażone są w komórki parzydełkowe i także służą do polowania i do ochrony. Przedstawicielami dość ciekawymi, a na dodatek pięknymi są ukwiały. Mają postać pojedynczych polipów i nie wytwarzają szkieletu. Wokół ich otworu gębowego znajduje się bardzo duża ilość czułków zaopatrzonych w komórki parzydełkowe. Mogą nimi obezwładniać nawet duże zwierzęta wodne, w tym ryby.